Angeli i Putina braciak. To ich od lat tak wspiera dzielnie. Król Europy to? Czy szmaciarz? Czuć zdradę. Ma jej gacie pełne. Niech ulży sobie. Pójdzie w krzaki i tam niech ryje na wzór kreta. Dziadyga kalwaryjski taki. Für Deutschland. Ryży melepeta. Nikczemna oraz wredna mina. Za samo to należny batok. Szatniarz z Brukseli i z Berlina. Namiestnik? Może gubernator? Gostek, co upadł już tak nisko i niżej lecieć ma okazję. Zrobił nad Wisłą wysypisko. Co teraz ma w swym planie? Bajzel?